Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym programie Smak Rozwoju. Dzisiaj gościmy niesamowitą osobę, nieprawdopodobnie pewną siebie w dążeniu do każdego obranego celu. Proszę Państwa, moim gościem jest Agnieszka Veduta, top lider od ponad 20 lat na międzynarodowym rynku. Nie ma dla niej przeszkód w pokonywaniu trudności, barier, a jedynie czego potrzebuje, to czas, który potrafi doskonale wykorzystać, aby pokazać światu, że z każdej sytuacji jest wyjście, ponieważ najcenniejsze złoto jest w naszych sercach, po które nie każdy potrafi sięgnąć, aby korzystać z jego dobrodziejstw.
Witam Was serdecznie i jestem zaszczycona tym faktem i bardzo się cieszę, że mogę mieć też i wielki wpływ na wszystkich widzów oglądających Wasze programy.
Bardzo nam miło.
Jesteście niesamowitym wpływem na duży rynek Unii Europejskiej, ale też i Polonii na całym świecie, także cieszę się bardzo. Odpowiadając na to pytanie, rzeczywiście myślę, że przede wszystkim podstawą, ważną u mnie podstawą jest to, że